Siemano widzowie, z tej strony Precel i...
Znowu.
Dobra, no i dzisiaj sobie gramy w taką grę, gdzie jesteśmy no, ścianą lub jakimś innym przedmiotem, no i możemy tak przechodzić parkour i inne rzeczy.
Znaczy, ale chodź jeszcze na chwilę tutaj, bo odkryłem dwa sekrety.
Jakie?
To jeden, który łatwo znaleźć, tutaj jest.
No.
Czekaj.
Ale ham.
Nie, to to ham.
Udało się.
Ale rzecz. Taki ham strzelił.
Ja. O, przeszedłem. No co ty robisz, chłopie? Dobra, niech ma za swoje spadł.
Nie, nie, ja chyba nie chcę się.
Ucieczka.
Nie, ja tam nie idę chyba jednak, bo tu strącają ludzi. To strasznie wkurza.
No. No trochę prawda. Ucieczka. Ja prawie spadłem.
Ja spadłem znowu. Dobra, ja nie idę tam, tylko idę do drugiego.
Dobra.
Tak są dwa.
Nie, spadłem, o co tu chodziło? <laughs>
Ja idę do trudniejszego, bo jest. Tak będzie teraz trudno iść.
Dobra, ja idę. Ja teraz parkurem idę.
Aha, to za hamidło. Znowu macham się.
Oła, to boli.
Ja robię parkoura.
Ja też. O nie, trolly. O nie. Not my problem.
Co za troll to jest?
O nie, ucieczka, ucieczka. Nie, spadłem.
Ile trollów tu jest?
A to ciekawe był ten guzik.
Kolejny.
Chować się.
Zostaw. To jest. Aha, wyprzedzi.
Dobra, teraz hop, parkour, hop, hop.
Najlepiej to już zrobić prywatny. Jeśli jest za darmo albo za małą ilość robuxów.
Ja nie jestem, ja nie jestem leszczem, ale no to też dobry pomysł.
To się strasznie wkurzają ludzie.
No, to, że wkurzają.
Nie, nie zepchnąłem go. Ale nie. Wiedziałem, wiedziałem, że spadnę.
Aha.
<clears throat> Wiedziałem, że spadnę. No, tak jak widzicie, nie jest to tutaj jakieś za łatwe.
To jest trudne. To jest naprawdę już łatwe, ale jest jedna rzecz, która mega wkurza. Ludzie strącają cały czas ludzi innych. Tak w kółko.
No to akurat prawda.
No ja, no nie gadaj, że to już jeszcze typujesz taki człowiek.
Wybij, zabij, wybij ją. I on ci zajmie. Co za farciarz. Ej, wybij go, wybij go.
Dobra. Nie wiem, czemu te pięści nie działają, ale okej.
Nie, tak blisko.
Czekaj. Walcz. Dobra. No i nie, rzuci mnie, rzuci mnie.
Ja spadłem.
Rzuci mnie, rzuci.
Ale jestem leszczem. Jestem takim leszczem.
Aha. Nienawidzę tych gier.
No, ludzie wkurzają. To akurat prawda.
Czemu to jakiś klocek, który bije, spadł?
Nie wiem. Może coś jest zepsute.
Ja też.
Ja biorę to.
Nie. Człowiek. Ty, to jest, to jest gracz. To chodzi.
O nie. Nie! Uważaj, idzie. Ale co ty robisz?
Myślałem, że to kto inny.
Ja nie mogę, no Krzychu mnie zrzucił normalnie.
Ty precel to co?
Ja cię jeszcze nie zrzuciłem.
Zamieniaj się. Nie pytam, jakie są błędów, dobrze?
Jeszcze... Jeszcze prawie w ogóle nie, ten, nie, się nie przemieniłem w nikogo. O, ale troller. Wynocha. Pff. Ale cham. <laughs> Nie. No, ciągle tutaj jakieś robuxy kiedyś.
Zachamy.
No, tutaj jest dużo chamów.
Zachamy, stałem sobie, stałem sobie na spawnie i nagle wrzuca z mapy.
Jakby co widzowie, no to sorry, że mamy taki zmęczony głos, ale no już jest późno.
No jakoś dwudziesta.
No, bo oczywiście, no, gagatek się spóźnił.
Koła. Koła też. No, nie napisałem.
No. Nie! Ja!
Stoją sobie jakoś w ścianę i jeszcze biją.
A udało mi się uciec. Ale fo jest. Ja po prostu nienawidzę tej baby.
Po co ona tam?
Myślę, że ja lubię, bo no,
<laughs> Ale nie te, Jezu.
wiem.
Chyba kto, kto lubi babę od matmy?
Rzuciłem jakiegoś gościa. No znowu trollerzy.
Ucie.
To ja jak coś. Ja to nie jestem ja.
Ja, sorry.
Sorry.
Nie, wybij go, wybij go. Co jest?
Tak.
Co tam się dzieje? <laughs> Jak ty to robisz?
Gdzieś go.
No jak ty?
Nie! Spadłem.
Jak ty to robisz, że ty możesz przejść?
Spadłem. Ludzi.
Chłopie, ja nadal...
No bo ja skaczę równo w tym momencie, jak oni mi zaniejają to.
Ja nie mogę normalnie e, na tą drugą stronę przejść. Przez, ty, przez tych ludzi. Już mnie wkurzają po polsku normalnie.
No i powinno być...
Wypadł.
Tak powinno być, że ten, że mogą trollować.
Ubije nas, ubije.
Nie, nie, ja chyba wyjdę zaraz.
Brr, nie wychodź.
Tak wkurzają ludzie.
No, wkurzają. Ja.
Bo jeszcze na drabinie chciał mnie zepchnąć, no świetnie.
Ja. Jezu, ja już po prostu nie mogę z tych ludzi. Oni wkurzają normalnie. Ty no, nie troluj, nie troluj.
Będę troluję tego, dobra jest. Chodź.
Jest.
Co za gość?
Pobiłem re... Ja.
Tutaj jest gość, jakiś krzak.
Uważaj!
Niech to... Nie!
Nie, niech to!
Bigo. Skończyłeś?
Został spychnięty.
To poczekaj na
Czekam.
Troluj ludzi, ale nie mnie.
Dobra. Czekamy.
Nie tam słów.
Ja chcę pobić mój rekord.
Gościu chciał mnie spytać do drabina, że jest drabiną i może się, mogę się po nim wspiąć.
Spychaj go!
Idę.
Dobra. Musimy przejść.
Jest!
Widziałeś?
Jest! Nie! Ja pobiłem swój rekord tylko o dwa poziomy. Ej, nie tro...
Wystrzeliło mnie.
Strzeliło cię.
Wystrzeliło mnie jak z armaty.
Ja.
Wystrzeliło mnie poza mapę.
No mnie też. Prawie.
Ale nie, ta rękawica jak uderzy cię, to ona cię wystrzeliwuje. To ona mnie wystrzeliwo... Wystrzeli... W... No po prostu wystrzeliła do przodu.
No, prawda.
No i poleciałem poza mapę.
Jest! Szybko idź. Troluj ludzi.
Czekaj. Dwa, nie.
Dwa trolle. Ej, co jest grane? Nie!
No nie!
Sorry.
Zostaw. Jestem tylko niewinnym drzewkiem. Nie. Zostaw. Jaki...
Zapraszam tutaj. Skoczę.
Tego następny
<laughs>
No.
Spadłeś? To nie.
Tak.
Ej, przeżyłem. Wyrzuciłem typa. Chodź szybko, wyrzuciłem tego typa.
Idę. Jestem ścianą, strzelę nie.
Nie!
No nie, drabina mnie goni.
Wypadł!
Drabina! Drabina mnie goni.
Do jasnej cholery!
Jakim cudem się zrobimy drabinę? Wiesz, nie tą małą, tylko tą dużą.
Jakby co, no to już tam nie przejdziesz, bo ja zginąłem. Ale pech, widzowie.
I co za ty? To rzuciłem. Rzuciłem gościa.
No do jasnej! Nie wytrzymam. Ci ludzie są chamami. Oni wyglądają...
Nie!
On...
Nie! Nie! Padłem. No.
Ale cham! Ale cham!
Hamidło, polskie hamidło. Z czego nie rozumiesz słowo polskie hamidło?
To ty trolujesz?
Nie.
Co jest?
Jak coś, ja jestem olbrzymią drabiną, która sobie skacze.
Ile to kosztuje?
Nic nie jest.
O, mogę to kupić, ale nie chcę. Jezu, to tak ciężko przejść.
No.
Mm. Ty wypadł! No, wybuch ty. Leżeć. O nie, troll.
Nie widzę tego, bo nie ten. W Secret Roomie jest zrobić parkour, ale on jest chyba niemożliwy. No jest możliwe, ale jest ultra trudny.
Pff. Wypadł. Je, ej, pobiłem rekord. Jestem na, jestem na żółtym.
Fajnie.
No. Proszę, nie spadnij. Jest. Nie, spadłem. Niech to. Ale jeszcze jestem na fioletowym.
<laughs> Kogoś, kogoś ja jestem drabiną i kogoś strollowałem, dosłownie, że spadł.
Ja.
No tak, że on się dosłownie albo przestraszył, albo coś takiego, bo jestem tą drabiną taką dużą. Wiesz, jaki można wejść.
A. Czemu to znika? A jestem na zielonym.
Fajnie.
Ucieczka. Niech to, spadłem.
Nie zostać.
Ale jestem na żółtym. Widzicie, jaki jestem e, słaby w, na parkour? No, więc pewnie jesteście lepsi. Możecie napisać w komentarzu, czy jesteście dobrzy, czy no, leszcze. Bo jestem team leszcz.
No ja jestem taki średni.
Ja teraz jestem na czerwonym. Tak jak widać. I jest ciężko.
Mam trzysta sześćdziesiąt, ale nie umiem skakać na małe bloki, bo mam zbugowany ten skakanie, wiecie, że kontrolem. Nie działa. Nie, gościu. Nienawidzę ludzi, którzy tylko...
No, no to sobie tutaj idę. Co to jest? O nie, to znika. O, to można trollować. Wywalaj. <laughs> O nie. Czerwone to było. Niech to! Dobra, chodź na początek.
Tu jestem.
Dobra, chodź tu.
Idę.
Gdzie?
No jestem tutaj, skaczę. Nie no, ej.
Chodź tu.
Wiesz, jak trudno to było wziąć.
No chodź! Dobra, żegnamy się.
No co?
No i to było...
Nardo.
Ty, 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 co ty podskakujesz?
No co mi walisz?
Płot ją uderzył. Dobra, chodź. Dobra, to było na tyle. No i nara.